Siemanko, siemanko, siemanko. Witam. Proszę bardzo, dzisiaj sobie pojadę takim fajnym pociągiem <laughs> do Siegen, gdzie kończę sobie zmianę. Muszę pojechać takim pociągiem. Ok, czekamy sobie na... Musimy załadować pasażerów. Właśnie otworzyłem drzwi. Odjazd mamy o 16:03, tak? Dokładnie. O, już mamy zielone. Dobra. Możemy zamknąć chyba drzwi. Czy one nam się automatycznie zamykają? Już pamiętam. Dobra. Odjazd mamy o 16:03. Dobrze, jak dobrze pamiętam. Dokładnie. Także musimy czekać jeszcze. Mamy do przejechania 2,43, tak? Tak. No, później jedziemy do Hunster Ginswell, a to blisko będzie Sigel Witt też widzę, że blisko i Sigel HBF 5 kończę swoją zmianę. Ok, i czekamy. Czekamy na swój odjazd. Już co prawda mamy zielone światło, no ale jeszcze nie możemy ruszać ze względu na to, że musimy czekać na naszych pasażerów, aż się czas przyjdzie do odjazdu. Chyba że się pomyliłem i po prostu tam powinienem już być o tej godzinie, ale z tego co wiem, to nie. Najpierw musimy sobie poczekać. O, jakiś pociąg się nam zbliża.
A jedziemy sobie pociągiem DB BR 145 pasażerem. Dobra, możemy się przygotować, zwalniamy hamulce. No, będziemy zaraz ruszać. O, sam nam rusza, bo jest z górki. Ej, nie będziemy się tak bawić. Dobra. Okej, ruszamy. Ruszamy. W takim bądź razie. Aj. Miałem zrobić tak. No i już się zamotałem i już będę spóźniony. Dobra, ruszamy. Się możemy rozpędzić dosyć mocno. Do 140 na godzinę, ale zaraz będę miał... O, to już powiem wam, że do Kreuztal 2 to już miałem dawno być. Także zrobiłem błąd już na samym początku. Ja już powinienem być minutę temu na tej stacji. Ale cóż, ja to nadrobię zaraz. Zaraz będziemy hamować. No i już właśnie to są efekty mocnego hamowania i przekroczenia prędkości. No bo jestem spóźniony i będę musiał to jakoś teraz nadrobić. Nie wiem, jak ja to nadrobię.
Ok, muszę się teraz zatrzymać do zera i wyładować pasażerów. Dobra, stój, stój, zatrzymuj się. Zatrzymuj się, zatrzymuj się, zatrzymuj się, zatrzymuj się, bo już nie mamy czasu. Ok. Mamy drzwi, żeby ich wyładować. No i mówię, jestem spóźniony, będę miał minusy, ale trudno. Trudno, tak zacząłem, także teraz będę musiał po prostu jakoś to nadrobić. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale będę musiał jakoś to nadrobić. No jest dużo do odrabiania, są krótkie odcinki, także tu będzie ciężko, ale postaram się coś tutaj wykombinować. Dawaj, dawaj, wyładowywać się. Już za spóźnienie zostałem minusa. Jak widzicie, minus 89. Niedobrze, bo to wpływa na całą grę. Ok, zwalniamy hamulec i lecimy do przodu. Dobra, ruszamy. Najpierw pomału, żeby nie było tego szarpnięcia mocnego. Muszę być za minut. Ha, to nie dam rady już. Nie dam rady już po prostu tego nadrobić. Mam do 100 ograniczenie, także zaraz będę musiał zwalniać. Później będę mógł do 140 się rozpędzić. Ale zanim się rozpędzę do 140, to no nie dam rady już tego naprawdę nadrobić. Po prostu źle zacząłem, ale trudno, zobaczymy. Fajnie pokazuje przeciążenia tutaj z boku, gdzieś tam na zakrętach.
Zaraz będę musiał rozpędzić do 140, także może coś tam delikatnie nadrobię. No niestety za prędkość będę teraz płacił. No i nie rozpędzę się do 140, bo zaraz będę musiał hamować. Także nawet się nie będę spędzał. Będę musiał zaraz delikatnie przyhamować. Bo i tak już mam przekroczenie prędkości. Będę musiał dosyć ostro hamować, ale dobrze, damy radę. Już jestem znowu minutę spóźniony, także mniej więcej tyle wyjdzie spóźnienia co na każdej trasie, na każdej stacji. Jestem dosyć dużo mam prędkość, bo i będę musiał zacząć zaraz hamować, to i to nieźle. O, to nawet nie wiem, co to jest. Aha, to jest ten guzik dokładnie.
Zugbeeinflussung. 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 Zug.
Reagowanie to jest taki przypisany przycisk, który musimy naciskać. Ok, wjeżdżamy i musimy hamować już. No i jesteśmy spóźnieni znowu. Dobra, jakoś pomału dojadę. I tak jestem spóźniony, będę miał minus, także tu niezbyt ciekawie to wyszło. Ale trudno. I to jest moja ostatnia stacja. Jak widzicie, czerwone światło. Także koniec mojej zmiany. Był to krótka, krótka trasa, naprawdę krótka. No ale nieudana można powiedzieć, bo naprawdę mam duże spóźnienie i jak widzicie Jestem na miejscu, tylko trzeba otworzyć drzwi, poczekać, aż wysiądą. Może zobaczmy sobie, jak wysiadają ludki. Nie wiem, czy będzie widać. Widać. Jest widać. No, jak widzicie, wysiadają. No była, powiem wam, niezbyt to udany przejazd, ale jeszcze będziemy jechać. Jeszcze mamy dwie stacje przecież. No chyba, że mi nie zaliczyło tamtej stacji. Nie no, Hunten de Geisweng dwójka. To jest to, czyli to jeszcze nie jest koniec. Okej. Tabulator. Zgoda na minięcie sygnału bezpieczeństwa zatwierdzona. O, czyli możemy spokojnie sobie cisnąć do przodu. Zwalniamy sygnał i ciśniemy dalej. I ruszamy. Musiałem poprosić o zgodę ze względu na to, że jestem spóźniony. Ja już powinienem być na następnej stacji, zobaczcie. A ja dopiero ruszam z tej stacji. O, proszę, widzicie? No, będę musiał prosić o pozwolenie,
Zugbeeinflussung.
bo jest zepsuty, kolejny. No i nie jest. Dobra, mogę minąć. No to ciśniemy.
Zugbeeinflussung.
Ale już mamy, widzicie, nawet się nie zdążę dobrze rozpędzić, zaraz będę musiał hamować. Bo mam kolejną stację. Już 2 minuty mam spóźnienia, zobaczcie. O, w mordę, czerwone światło mam. Ale zatwierdzona była, dobra.
O, chyba tym razem nie wyhamuję. No nie, w sumie 500 metrów zostało, dam radę. Tak mam spóźnienie. 300 metrów, no bo trzeba było zacząć hamować chyba. Pokazuje fajnie przeciążenia tutaj, zobaczcie tutaj. Dobra, wjeżdżamy na stację. I teraz mogę już na maksa hamować. Aż do sygnalizatora mogę podjechać, ale nie mam czasu na to. Dobra, stój, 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 stój. Wyładowujemy. Wysiadać, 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 bo ja już powinienem być na następnej stacji. Dawać, dawać. Wysiadać, wysiadać, bo nie ma czasu. Siadać, wysiadać i lecimy dalej. Już mamy zielone, możemy startować. Ok, zaraz zwolnię szybko hamulce, żeby nasze powietrze zeszło z układu. O, karę za brak punktualności dostałem. Pięknie. No to ruszamy. Rura na maksa, co 20 teraz mogę cisnąć, także jest to przeciążenie trochę, ale jest w normie. A ja nie mam czasu na... Teraz muszę przyspieszyć trochę. Do 120 mogę. No ale się zbytnio nie rozpędzę, bo już następną stację mam. Są bardzo krótkie odcinki, to nie ma jak nadrobić. A tu samochody co przejeżdżają? No i znowu kara będzie, no Jezus.
No, cisnąć, cisnąć, cisnąć. Dobra, mam kilometr, ale mam 90 na godzinę, no troszeczkę. To już moja ostatnia stacja, także spokojnie. I tak jestem spóźniony.
Zugbeeinflussung.
Dobra, zacznę hamować już. Jakość jazdy, na minusie, pięknie. 300 metrów to jeszcze spokojnie. Nie będę hamował mocno, spokojnie dojadę. Tak dupa i tak dupa, to co mi to szkodzi teraz 2 minuty w tą czy w tą. Że przed sygnalizatorem to ja się muszę zatrzymać. Dobra, hamuj, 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 bo jeszcze nie zaliczy mi. Dobra, da radę zatrzymać. I właśnie tak żeśmy dotarli do końcowej stacji. Jeszcze trzeba teraz ludków wypuścić. I 1454 na minusie. No nie jest to dobry wynik, nie jest to dobry, bo w poprzednim udało mi się zrobić lepiej, ze względu na to, że były też dłuższe odcinki. I mogłem nawet wtedy nadrobić, jeżeli były straty. A na tych odcinkach już źle zacząłem i jak widzicie, jak źle zacząłem od samego początku, tak już leci do samego końca źle. Źle, źle, źle. No ale trudno. Tak to już jest. I zobaczmy, jak to nam to wyszło. Znakomicie. Ukończyłeś scenariusz, zatrzymałem cię na wszystkich stacjach. Teraz możesz odpocząć. Ok, ale z jakim minusem? Zobaczcie. Zobaczcie, z jakim minusem. No dokładnie. I tu, jak widzicie, zdobyto 0. Całkowite PD minus 1.
Przekroczenie prędkości, przekroczenie prędkości, jakość jazdy, przód, tył, zobaczcie, zobaczcie, ile minusów miałem. Masakra, jakaś masakra, masakra, masakra. Okej. Dobra, co my tu przejechali? Przejechaliśmy sobie, to mamy przejechane. Tego nie mogę przejechać, jak widzicie. Muszę to pewnie jakoś sobie odblokować. Co my tu byśmy mogli jeszcze pojechać? Teraz jechaliśmy sobie BRA, to my jechaliśmy sobie BR 101, czyli jechaliśmy BR 101, debug. Możemy tym samym pociągiem jechać. Tylko będziemy mieli, widzicie, tutaj jest taki troszeczkę nie za łatwo było, zresztą było pokazane. Tu mamy na pewno dalszą trasę. Dokładnie. Ale to już powiem sobie w następnym odcinku. Także lajkujcie, subskrybujcie i cześć i siemanko.